Sebastian pstrykał palcami na kelnerkę w drogiej restauracji. Kiedy przyniosła stek, powiedział: Jest przesmażony, jesteś głucha czy głupia? Kiedy prosił o rabat, podszedł właściciel restauracji. Powiedział spokojnie: Jestem Janusz Wiśniewski, właściciel. Zaczynałem jako zmywak trzydzieści pięć lat temu. Wiem, jak to jest być traktowanym gorzej przez mężczyzn w drogich garniturach. Ta kelnerka, którą pan obraża, Monika pracuje podwójną zmianę, bo koleżance zachorowało dziecko. Kończy studia prawnicze, najlepsza na roku. Sama wychowuje córkę i traktuje każdego gościa z godnością. Nawet tych, którzy na to nie zasługują. Położył rachunek na stole. Pański posiłek jest gratis, bo wyraźnie czegoś pan od nas potrzebuje. Ale proszę nie wracać, dopóki pan nie zapamięta, że każdy, kto pana obsługuje, jest człowiekiem z życiem tak skomplikowanym jak pana. Żona Sebastiana dała Monice hojny napiwek. Przeprosiła szeptem. Powiedziała: powodzenia na studiach. Będzie pani niesamowitą prawniczką. Tej nocy Monika szła na przystanek z listem o przyjęciu na studia w torebce.